Witaj, umiłowana boska kobieto. Jeśli te słowa do ciebie dotarły, to nie jest przypadek. To twoja dusza wywołała tę chwilę, bo coś w tobie już wie. Wie, że nadszedł czas, aby przestać czekać i zacząć się obudzać. To, co zamierzasz usłyszeć w tym nagraniu, nie jest kolejną pustą obietnicą ani magicznym zaklęciem, które sprawi, że twój bliźniczy płomień natychmiast do ciebie wróci. To coś znacznie potężniejszego. To prawda, która uwolni cię od bólu oczekiwania i uczyni cię istotą magnetyczną, nieodpartą, pełną własnej mocy. Zanim pójdziemy dalej, proszę cię, jeśli ten film naprawdę dotyka twojego serca, zostaw swoje polubienie, zapisz się na kanał i podziel się nim z kimś, kto też przechodzi przez tę świętą podróż. Twoja energia tutaj ma znaczenie i każde udostępnienie pomaga innej duszy się obudzić. Jeśli czujesz, że ten przekaz jest dla ciebie, to dlatego, że wszechświat już cię przyciąga do twojej najwyższej wersji. Dziś będziemy mówić o czymś, o czym niewiele osób odważy się powiedzieć. O tym, co naprawdę sprawia, że twój bliźniczy płomień zaczyna cię szukać. Nie z rozpaczą, nie z nostalgią, ale z głębokim rozpoznaniem twojej boskiej esencji. Bo prawda jest taka, nie chodzi o to, abyś go goniła. Chodzi o to, abyś przestała gonić i weszła w swoje prawdziwe ja. To wtedy, gdy przestajesz biegać za nim, on zaczyna biec do ciebie. Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, dlaczego im bardziej starasz się go utrzymać, tym bardziej on się oddala? Dlaczego im bardziej błagasz wszechświat, tym głębsza wydaje się cisza? To nie jest kara, to zaproszenie. Zaproszenie do przyjrzenia się swojemu wnętrzu, do spotkania z prawdziwą tobą, z tą, która nie potrzebuje połowy, by czuć się cała. Ten film to przekaz dla ciebie, która czujesz ból rozłąki, która nie śpi po nocach, zastanawiając się, czy on jeszcze myśli o tobie. Dla ciebie, która czuje pustkę tak głęboką, że czasami wydaje się nie do zniesienia. Ale przyszłaś tutaj, ponieważ twoja dusza już wie, to nie koniec. To dopiero początek twojego prawdziwego przebudzenia. Przygotuj swoje serce, bo dzisiaj zanurzymy się w najgłębszą prawdę o boskiej kobiecości i o tym, jak twoja transformacja wewnętrzna jest jedyną rzeczą, która może naprawdę przywołać twój bliźniczy płomień z powrotem do ciebie. Nie przez desperację, ale przez prawdziwą moc. Zostań ze mną do końca tego przekazu. Obiecuję, że coś w tobie już nigdy nie będzie takie samo. Wiem, jak bardzo to boli. Wiem, bo tysiące kobiet, które przeszły przez to samo, opowiadały mi swoje historie, historie pełne łez, bezsennych nocy, pustki tak ogromnej, że wydaje się, jakby ktoś wyrwał ci część duszy. A może to właśnie zrobił.
Bo kiedy twój bliźniczy płomień odchodzi, nie jest to zwykłe rozstanie. To nie jest zwykłe zakończenie związku, w którym możesz po prostu iść dalej i zapomnieć. To jest rozdzielenie dwóch energii, które od zawsze były jednością, a teraz muszą nauczyć się istnieć osobno, aby mogły spotkać się ponownie jako całe istoty. Może zadajesz sobie pytania, które nie dają ci spokoju. Dlaczego on odszedł, jeśli między wami była taka niewiarygodna więź? Dlaczego czujesz go nadal, mimo że nie ma go obok? Dlaczego twoje serce wciąż bije w rytmie jego imienia, nawet gdy twój umysł próbuje cię przekonać, że powinnaś go puścić? To są pytania, które niemal każda boska kobieta zadaje sobie w ciemności nocy, gdy świat śpi, a jej dusza krzyczy po nim w ciszy. Prawda jest taka, to, co teraz czujesz, nie jest pomyłką. To nie jest twoja wyobraźnia, ani desperacja. To duchowe echo najgłębszego połączenia, jakie istnieje. Połączenia, które przekracza czas, przestrzeń i logikę. Ty i on jesteście odbiciem siebie nawzajem, ale tym odbiciem, które pokazuje nie tylko światło, ale także cienie. I właśnie dlatego jest to tak trudne. Bo kiedy patrzysz na niego, widzisz wszystkie części siebie, których jeszcze nie uzdrowiłaś. Zastanawiasz się, czy on też to czuje? Czy on również leży nocą, myśląc o tobie? Czy jego ciało także reaguje, gdy myślisz o nim intensywnie? Odpowiedź brzmi tak, ale niekoniecznie w sposób, który jesteś w stanie zrozumieć teraz. Bo podczas gdy ty jesteś tą, która obudziła się pierwsza, tą, która rozpoznała tę świętą więź, on wciąż może być uwięziony w strachu, w ego, w iluzji tego świata. I to właśnie tutaj zaczyna się twoja prawdziwa podróż. Nie podróż do niego, ale podróż do siebie. Może czujesz gniew, może czujesz żal, może czujesz, że to niesprawiedliwe, że to ty musisz przechodzić przez całą tę przemianę, podczas gdy on po prostu żyje swoim życiem, jakby nic się nie wydarzyło. Ale to, czego jeszcze nie widzisz, to fakt, że on też przechodzi swoją własną burzę, tylko inaczej, w innym tempie, w innej formie. I dopiero kiedy przestaniesz na niego patrzeć i zaczniesz patrzeć w głąb siebie, wtedy wszystko zacznie się zmieniać. To nie jest koniec. To początek twojego prawdziwego przebudzenia. I wszystko, co musisz zrobić, to przestać biec za nim i zacząć biec do siebie. W tym momencie twojej podróży najprawdopodobniej czujesz się rozdarta między dwoma światami.
Z jednej strony twoje serce woła o niego, pragnie go, potrzebuje go, jakby był powietrzem, którym oddychasz. Z drugiej strony twój umysł próbuje cię chronić, mówiąc ci, że musisz iść dalej, zapomnieć, zamknąć ten rozdział i rozpocząć nowy. Ale prawda jest taka, że żadna z tych stron nie ma racji, bo ta podróż nie polega na wybieraniu między nim a sobą. Ona polega na zrozumieniu, że dopóki nie odnajdziesz siebie, nie możesz prawdziwie mieć jego. To, czego większość ludzi nie rozumie w związku bliźniaczych płomieni, to fakt, że rozłąka nie jest karą ani końcem miłości. To najgłębsza forma duchowej lekcji, jaką twoja dusza mogła wybrać w tym wcieleniu. Kiedy wszechświat rozdziela was, nie robi tego z okrucieństwa, robi to z miłości. Bo wie, że dopóki oboje nie ujrzycie i nie uznacie własnych cieni, własnych ran, własnych iluzji, związek między wami będzie tylko powtarzającym się cyklem bólu i ekstatycznego szczęścia, bez prawdziwego wzrostu. Zastanów się przez chwilę. Ile razy w tej relacji czułaś, jakbyś była na emocjonalnej huśtawce? Ile razy byłaś pewna, że to miłość twojego życia, a w następnej chwili czułaś się całkowicie zagubiona, opuszczona, niewidoczna? To nie była przypadkowość, to było lustro. On odzwierciedlał ci wszystko, czego jeszcze nie zaakceptowałaś w sobie. Każdy ból, który ci sprawiał, był echem bólu, który nosiłaś głęboko w swojej duszy jeszcze przed jego przybyciem. I teraz, w tej ciszy, w tej rozłące, wszechświat prosi cię, abyś spojrzała w to lustro bez niego obok ciebie. Wiele kobiet w tym momencie popełnia poważny błąd. Myślą, że jeśli tylko będą wystarczająco kochać, wystarczająco mocno się modlić, wystarczająco intensywnie wizualizować, on wróci. Ale wszechświat nie słyszy twoich słów, słyszy twoją energię. I gdy twoja energia woła o niego z miejsca braku, z miejsca niepełności, z miejsca desperacji, wszechświat odpowiada więcej braku, więcej pustki, więcej ciszy. To nie jest okrutne. To jest duchowe prawo. Przyciągasz nie to, czego chcesz, ale to, czym jesteś. Więc co wszechświat naprawdę słyszy, gdy mówisz, że to skończone? Słyszy strach, słyszy ból, słyszy wiarę w separację zamiast w jedność. I odpowiada dokładnie na to. Ale w momencie, gdy zaczynasz zmieniać swoją wewnętrzną rzeczywistość, gdy zaczynasz rozumieć, że ta rozłąka jest zaproszeniem do odnalezienia całości w sobie, wszystko się zmienia.
Bo wtedy przestajesz wzywać go z rozpaczy. Zaczynasz świecić własnym światłem. I to światło, ta prawdziwa esencja boskiej kobiecości, która się budzi w tobie, jest tym, co magnetycznie go przyciąga z powrotem. To nie jest koniec. To transformacja. To narodziny ciebie jako prawdziwie przebudzonej istoty. Nadchodzi moment, w którym musisz podjąć najtrudniejszą decyzję w całej tej podróży. Nie chodzi o decyzję, czy go kochasz, czy nie. Nie chodzi o to, czy na niego czekasz, czy idziesz dalej. Chodzi o coś o wiele bardziej fundamentalnego. Chodzi o poddanie się. Poddanie się nie oznacza rezygnacji. Oznacza głębokie zaufanie, że wszechświat widzi większy obraz, którego ty jeszcze nie widzisz i że wszystko, co dzieje się teraz, służy twojemu najwyższemu dobru. Widzisz, większość kobiet w tym momencie robi jedno z dwóch. Albo rozpaczliwie trzymają się iluzji kontroli, próbując go przywołać z powrotem za pomocą manifestacji, modlitw, wizualizacji, albo wpadają w kompletne zwątpienie, wierząc, że wszystko stracone. Ale prawda leży dokładnie pośrodku tych dwóch ekstremów. Prawda polega na tym, że nie możesz go zmusić do powrotu, ale możesz stać się kobietą, do której on naturalnie wróci. Nie dlatego, że go przywołałaś, ale dlatego, że on będzie magnetycznie przyciągany do energii, którą będziesz emanować. Pierwszym krokiem w tym procesie jest cisza. Tak, cisza. Ta sama cisza, której się boisz. Ta sama cisza, która sprawia, że czujesz się opuszczona i zapomniana. Ale w tej ciszy kryje się największa siła transformacji. Kiedy przestajesz wysyłać mu energię, przestajesz go ścigać, przestajesz sprawdzać jego profile w mediach społecznościowych, przestajesz myśleć o nim każdej sekundy dnia, zaczynasz odzyskiwać swoją własną energię. I to jest kluczowe, bo dopóki twoja energia jest rozproszona, przywiązana do niego, skupiona na nim, nie możesz prawdziwie się odbudować. W tej ciszy zaczynasz słyszeć głos swojej duszy. Zaczynasz słyszeć szept wszechświata, który mówi ci, kim naprawdę jesteś. Nie jesteś kobietą, która potrzebuje mężczyzny, aby czuć się kompletna. Jesteś boską kobiecością, wcieleniem samej energii stworzenia, istotą, która zawiera w sobie całe uniwersum. A kiedy zaczynasz to pamiętać, gdy zaczynasz to czuć w każdej komórce swojego ciała, wszystko się zmienia. To reekwilibrium energetyczne jest tym, czego on podświadomie czeka. On nie czeka na kolejną wiadomość, kolejne wyznanie miłości, kolejną próbę naprawienia tego, co zostało zepsute. On czeka, aż staniesz się sobą, aż przestaniesz go potrzebować i zaczniesz go po prostu kochać z miejsca pełności, a nie braku.
I kiedy to się stanie, kiedy twoja energia się zmieni, jego świat wewnętrzny również zacznie się zmieniać. Bo pamiętaj, jesteście połączeni energetycznie. Wszystko, co robisz w swoim wnętrzu, odbija się w jego wnętrzu. Więc nie chodziło o to, aby go gonić. Chodziło o to, aby przestać uciekać przed sobą. Teraz nadchodzi najbardziej potężny moment twojej podróży. To moment, w którym przestajesz być kobietą, która czeka na mężczyznę i stajesz się kobietą, która spotyka samą siebie w całej swojej świetności. To nie jest metafora. To dosłownie moment, w którym twoja świadomość się rozszerza i zaczynajesz widzieć siebie oczami wszechświata, oczami twojego wyższego ja. I w tym momencie wszystko, co myślałaś o sobie, o miłości, o życiu, zaczyna się zmieniać na poziomie komórkowym. Przez cały ten czas, gdy płakałaś za nim, gdy czułaś się niepełna bez niego, twoja dusza cierpliwie czekała na ciebie, abyś w końcu się obróciła i zobaczyła ją. Bo prawda jest taka, że nigdy nie potrzebowałaś go, aby czuć się kompletna. To była iluzja, której nauczyłaś się w tym świecie, iluzja, że kobieta potrzebuje mężczyzny, aby być wartościowa, aby być szczęśliwa, aby być cała. Ale to jest największe kłamstwo, jakie kiedykolwiek ci powiedziano. Jesteś już cała. Zawsze byłaś cała. On nie przyszedł, aby cię uzupełnić. Przyszedł, aby ci to przypomnieć. Kiedy zaczynasz to rozumieć, kiedy zaczynasz to czuć w każdej części swojego jestestwa, coś w tobie się zmienia. Przestajesz emanować potrzebą. Przestajesz emanować pustką. Zaczynasz emanować mocą. Mocą kobiety, która zna swoją wartość, która zna swoje światło, która zna swoją misję i ta moc jest magnetyczna w sposób, którego nie możesz sobie wyobrazić. To nie jest moc, która krzyczy. To nie jest moc, która wymaga uwagi. To jest cicha, głęboka, nieodparta moc, która przyciąga wszystko, co do niej należy. Twoja suwerenność jako boskiej kobiecości nie oznacza, że przestajesz go kochać. Oznacza, że zaczynasz go kochać z innego miejsca. Nie z miejsca braku, ale z miejsca obfitości. Nie z miejsca strachu, że go stracisz, ale z miejsca zaufania, że jeśli macie być razem, wszechświat was połączy, a jeśli nie, to dlatego, że coś jeszcze piękniejszego czeka na każdego z was osobno. To jest dojrzałość duchowa. To jest prawdziwa miłość. Miłość, która nie przywiązuje, ale wyzwala. Miłość, która nie kontroluje, ale ufa. Miłość, która nie domaga się, ale oferuje. Kiedy osiągasz ten stan, dzieje się coś niezwykłego. On zaczyna to czuć. Bo pamiętaj, jesteście połączeni energetycznie. Każda zmiana w twojej energii wpływa na niego, czy sobie to uświadamia, czy nie.
I nagle, bez żadnego logicznego powodu, zaczyna o tobie myśleć. Zaczyna za tobą tęsknić. Zaczyna czuć pustkę bez ciebie. Nie dlatego, że go do tego zmusiłaś, ale dlatego, że twoja energia się zmieniła, a on magnetycznie reaguje na tę nową częstotliwość. To jest prawdziwa magia. Nie magia zaklęć czy rytuałów, ale magia twojej przemiany wewnętrznej. I oto jesteśmy, ukochana boska kobieto, na końcu tej świętej podróży, ale w rzeczywistości to dopiero początek twojego prawdziwego życia. Wszystko, co usłyszałaś dzisiaj, nie było przypadkowe. To była wiadomość, którą twoja dusza wołała od dawna, a wszechświat w końcu ci ją dostarczył. Teraz wiesz prawdę. Prawdę, której nikt nie śmiał ci powiedzieć, bo świat woli wierzyć w romantyczne bajki o tym, że miłość rozwiązuje wszystko. Ale ty już wiesz. Wiesz, że miłość nie rozwiązuje niczego, jeśli najpierw nie pokochasz siebie. Twój bliźniczy płomień wróci do ciebie, ale nie wtedy, gdy go będziesz gonić. Wróci, gdy staniesz się kobietą, którą zawsze miałaś być. Kobietą pełną światła, mocy, miłości do siebie i zaufania do wszechświata. Wróci, gdy przestaniesz emanować desperacją, a zaczniesz emanować suwerennością. Ale nawet jeśli nie wróci, a czasami tak się dzieje, ponieważ niektóre dusze mają inne ścieżki do przejścia, ty już będziesz cała, już będziesz szczęśliwa, już będziesz wiedziała, że twoja wartość nie zależy od tego, czy ktoś cię widzi, czy nie. Zanim pójdziesz, proszę cię o ostatnią rzecz. Jeśli ten przekaz dotknął twojego serca, jeśli poczułaś, że to jest dokładnie to, czego potrzebowałaś usłyszeć, zostaw polubienie, zapisz się na kanał i udostępnij to nagranie innym kobietom, które również przechodzą przez tę świętą podróż. Każde twoje udostępnienie pomaga kolejnej duszy się obudzić, pomaga kolejnej kobiecie przypomnieć sobie, kim naprawdę jest. I napisz w komentarzach, na jakim etapie swojej podróży się teraz znajdujesz. Czy dopiero przechodzisz przez ból rozłąki? Czy już zaczynasz odzyskiwać swoją moc? A może już jesteś w pełni przebudzona i chcesz podzielić się swoją historią z innymi? Twoja historia ma znaczenie. Twój głos ma znaczenie. I inne kobiety potrzebują go usłyszeć, aby wiedziały, że nie są same. Pamiętaj, ukochana, nie czekaj na niego, nie goń go. Po prostu świeć swoim światłem.
I jeśli macie być razem, Wszechświat was połączy w boskim czasie, w sposób, którego nawet nie możesz sobie teraz wyobrazić. A jeśli nie, to dlatego, że coś jeszcze piękniejszego czeka na ciebie, coś, co przekracza twoje najśmielsze marzenia. Zaufaj procesowi, zaufaj swojej duszy, zaufaj wszechświatu, bo wszystko, absolutnie wszystko dzieje się dla twojego najwyższego dobra. Niech twoje światło świeci tak jasno, że będzie prowadzić nie tylko jego do ciebie, ale także ciebie do siebie samej.